Jędrzej Dziadziusz, Liberty T V. Naszym dzisiejszym gościem jest Krzysztof Tuduj, członek Rady Liderów Konfederacji, wiceprezes Ruchu Narodowego oraz poseł. Mam takie pytanie.
Dzień dobry. To prawda.
Zacz... Zacznę od takiego pytania, o, bo tutaj coraz więcej jest spotkań z liderami Konfederacji. Jakie są wrażenia właśnie po tych spotkaniach?
E, tak, no jest już rok wyborczy. My robiliśmy spotkania, jeździliśmy po Polsce nie tylko w roku wyborczym, ale teraz nie ma wątpliwości, te spotkania się zaczęły, ich liczba będzie się mnożyć, także czekamy też na zaproszenia, też będziemy mieć swoje harmonogramy. Jesteśmy świeżo po spotkaniu w Krakowie i jestem zbudowany, jestem zbudowany zarówno poziomem jakby dyskusji, jak i tym, w jaki mocny sposób stoją za nami nasi, nasi sympatycy, jak nam dopingują, jak żywo przeżywają naszą pracę sejmową. Także jestem pełen optymizmu.
Głównym tematem teraz w opinii publicznej jest kwestia Jana Pawła drugiego po głośnym artykule na jego temat. I tutaj takie pytanie, skąd się bierze taki wściekły atak lewicy właśnie na Ojca Świętego?
No, to jest bardzo prosta rzecz <laughs> ideowa. Mianowicie lewica, żeby mogła wprowadzić swoje absurdalne pomysły, musi najpierw zniszczyć nasze polskie autorytety. I to jest najgłębszy poziom odpowiedzi jakby dotyczący motywacji tego, że po Janie Pawle drugim rzeczywiście musi przejechać najpierw walec lewicowej propagandy, żeby dopiero można było tutaj siać te bzdurne teorie, które lewica serwuje dotyczące kwestionowania płciowości, uznaniowości, jeżeli chodzi o, o płeć i tak dalej, i tak dalej. Także to jest główna, główne przesłanie. Obrzydzić Jana Pawła drugiego i, i spowodować, żeby nie był autorytetem. Autorytety to są drogowskazy, autorytety to są osoby, które w jakiś sposób dają światło na to, jak, jak postępować, jak warto postępować, dlaczego tak postępować. I co? No, mogę dopowiedzieć, że autorytety też nie są do tego, żeby prowadzić walkę polityczną na ich jakby nazwisku. I myślę, że myślę, że tutaj też jest troszeczkę nadużyć po stronie, po stronie partii rządzącej i takiego wiezienia się na, na, na wizerunku Jana Pawła drugiego. Raczej powinniśmy dawać się poznawać przez rodzaj postępowania czy rodzaj głosowań, mówię tutaj o nas posłach, niż, niż przez obrazki, które w Sejmie się pokazuje.
Jeżeli tutaj już była właśnie wypomniana partia rządząca, to czy jej zachowanie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tego tematu, to czy nie odstraszy właśnie od Jana Pawła drugiego osób na przykład młodych?
No tak, myślę, że odstraszy. Myślę, że odstraszy i że to e, takie, takie siermiężne, toporne i, i, i no, Nieciekawe promowanie i, i upieranie się i robienie z, z tego wojny politycznej, narzędzia politycznego, że to jest nie to, do czego są autorytety. Autorytety są do tego, żeby je szanować, cytować, naśladować, a nie do tego, żeby po prostu używać je w bezpośrednich starciach politycznych. Tak, to będzie największa szkoda, jeżeli dla młodych ludzi Jan Paweł drugi w tej sytuacji przestanie być ciekawą propozycją, jeżeli chodzi o wzorzec, o autorytet.
Większość młodych ludzi kojarzy Jana Pawła drugiego jako rodzaj pewnego żartu, memów w internecie. I tu jest pytanie, w jaki sposób można byłoby ich zainteresować właśnie twórczością i postacią e, wielkiego Polaka?
No, myślę, że, <laughs> myślę, że to jest zadanie po pierwsze dla, dla, dla księży, po drugie dla ludzi, którzy powinni się zajmować polską kulturą i promocją polskiej kultury. Jan Paweł drugi to jest postać no, niezwykła, niezwykła, z niezwykłą rolą w historii i no, ta informacja powinna być w sposób nowoczesny prezentowana. Niestety <laughs> charakterystyką młodych ludzi jest to, że są młodzi, że po prostu nie pamiętają, nie mają doświadczenia. Ja akurat jeszcze miałem okazję być na, na spotkaniu, gdzie Jan Paweł drugi przejeżdżał we Wrocławiu, niedaleko mnie, mam to, mam to wspomnienie, słuchałem niektórych homilii, ale ja już jestem w wieku średnim, tak, i to była, i to była jedna okazja, a, a jego pontyfikat to było moje dzieciństwo, jakby najważniejszy okres. Także no, czas płynie i po prostu te postaci, które stają się postaciami historycznymi, no, trzeba przybliżać w nowoczesny, ciekawy sposób, za pomocą nowoczesnych technologii.
Na spotkaniu się dowiedzieliśmy, że pan poseł bardzo interesuje się kwestiami tajnych służb. Niedawno tajne służby wyszła propozycja, żeby dostały nowe narzędzie, chodzi tutaj o ustawę inwigilacyjną. I właśnie e, czy jest w ogóle szansa, że ta ustawa wejdzie, czy jednak zostanie zablokowana w Sejmie?
No, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, dlatego że to będzie decydowała większość rządząca. My, jeżeli dopatrujemy się w ustawie zagrożenia wolności obywatelskich, to przeciwko takiej ustawie głosujemy z tą mocą, ilością szabel poselskich, jaką dysponujemy. To w ogóle jest bardzo trudny i ciekawy styk, nie na krótką rozmowę tak naprawdę. Ten moment, gdzie, gdzie ta właśnie, gdzie prawa obywatelskie są, są naruszone, czy, czy nie naruszone, czy mogą być naruszone, czy nie, w którym momencie służby specjalne mogą użyć wobec obywatela danych narzędzi, w którym nie mogą, bo też trzeba powiedzieć, że te narzędzia, jeżeli istnieją, to one istnieją po coś. To też nie jest tak, że, że to jest bez powodu. Jakiego rodzaju, kiedy jest ten stan wyższej konieczności, kiedy i jakiego rodzaju zagrożenia mogą wygenerować potrzebę użycia po prostu takich, takich narzędzi. Natomiast odpada z naszego punktu widzenia Zgoda na to, na, i na totalną inwigilację, na totalną inwigilację prewencyjną. To jest, to jest po prostu bzdura. I to, co w tej ustawie było złego, to to, że to było uprawnienie dla szerokich, dla szerokich mas, też funkcjonariuszy policyjnych i, i właśnie, i właśnie narzędzie, narzędzie prewencyjne. Nie wolno takiej, takiej inwigilacji stosować. My kategorycznie się temu sprzeciwialiśmy. Jesteśmy za silnymi służbami, za sprawnymi służbami, które obce wpływy w Polsce bardzo solidnie zwalczają, ale Polak w Polsce po prostu nie może być traktowany jak przestępca, jak potencjalny przestępca, tylko jakby z, z mocy prawa. No to, to jest absurdalne.
Kolejną taką propozycją, która jest teraz omawiana w Sejmie, to jest propozycja likwidacji T V P Info oraz likwidacji abonamentu. I jakie zdanie na ten temat ma właśnie Klub Konfederacji? Koło.
Hmm. Koło Konfederacji nie mamy żadnej uchwały ani, ani decyzji w tej sprawie, więc, więc formalnie takiego stanowiska nie ma. Ja myślę osobiście, że telewizja publiczna, która tak daleko, tak daleko odchodzi od ideału bycia publiczną, a tak bardzo staje się part- telewizją partyjną, rządową, no to jest coś zasługującego na głęboką krytykę. Sposób przekazywania informacji odbiegający od dziennikarskiego, od dziennikarskiej rzetelności, a oparty w dużym stopniu o, o propagandę i to propagandę jakby wizji partii rządzącej. To jest, to jest za daleko. No moim zdaniem T V P Info mimo wszystko jest potrzebne, to jest moje prywatne zdanie, więc nie problem jest w kanale. Kanał informacyjny polski rządowy powinien być, tak uważam, natomiast e, powinien być robiony profesjonalnie, powinien być robiony e, właśnie e, z punktu widzenia Polski, powinien być propolski, powinien być no, na bardzo wysokim poziomie merytorycznym, e, a nie, a nie tutaj w ten sposób. No, ja jestem za tym, żeby nie było abonamentu, bo sam temat abonamentu to jest, to jest niewielki podatek, trudno, trudno ściągalny. Same, same z nim problemy, można by to po prostu załatwić inaczej. Także chętnie bym się abonamentu pozbył.
To teraz takie jeszcze pytanie, czy Donald Tusk dotrzyma tej obietnicy, jeżeli by doszedł do władzy? Czy to nie będzie tak, że zmienią po prostu kadry na sobie zaprzyjaźnione, a abonament już miał być przecież usunięty w dwa tysiące siódmym, Donald Tusk obiecywał przed tamtym rokiem.
Tak. Kto wierzy Tuskowi, ten, ten jest po prostu niepoważny. Jeśli chodzi o doświadczenie nasze rządów Platformy Obywatelskiej, to ono jest bardzo złe i obecne słabe rządy, <laughs> że tak powiem, skupiają naszą uwagę, ale w wielu Polakach również dzisiaj na sali, bo o tym rozmawialiśmy, jest żywe wspomnienie tych bardzo złych, niegodnych zaufania rządów ekipy Tuska. Więc Osobiście bym nie wierzył w to, że nastąpi likwidacja abonamentu i osobiście jestem absolutnie przekonany, że jakość telewizji publicznej nie wzrośnie pod rządami, pod rządami, pod potencjalnymi rządami ekipy Tuska, tylko po prostu wajcha się przekręci w drugą stronę.
Na zakończenie chciałem jeszcze może kilka słów. Teraz jest kolejny protest rodziców osób niepełnosprawnych. I jakie propozycje Konfederacja miałaby dla takich osób?
No przede wszystkim ten protest ciekawie zbiega się z, z początkiem kampanii, kampanii do, do, do Sejmu, więc widać, że Platforma Obywatelska używa cynicznie, cynicznie tych rodzin, tych osób niepełnosprawnych do, do po prostu robienia swojej polityki. Przede wszystkim racjonalność i zdrowy rozsądek. To jest nasze podejście, i, a, a w szczegółach to trzeba byłoby rozmawiać o konkretnym rozwiązaniu. W tym momencie nie mam do zaproponowania takiego.
Bardzo dziękuję za wywiad. Przypominam, naszym gościem był Krzysztof Tuduj. Ja zacznę, ja nazywam się Jarosz, a to było Liberty T V.
Bardzo dziękuję.